Cześć wszystkim. Z góry przepraszam, że nie było przez trzy dni odcinka żadnego, ale niestety yy, zachorowałem. Dopadła mnie, dopadło mnie przeziębienie i przez trzy dni praktycznie nie wychodziłem z domu. Yy, zatoki zatkane. Dzisiaj troszkę już lepiej, więc postanowiłem nagrać wam coś. Tutaj jeszcze zmienimy sobie datę, jak widzicie, trzy dni nie byłem w hodowli. trzynasty, trzynasty dziś. Pod moją nieobecność w hodowli pracowała moja mama. A tak to teraz wam pokażę, co słychać. Tu są te maluszki. Już ładnie wyrośnięte z tą samiczką. Tutaj te wyrośnięte już całkiem. Nie tak całkiem, ale już takie ładne podrośnięte. <clears throat> Ponad dwa miesiące mają. I zobaczymy sobie jeszcze te w gnieździe, co słychać u tej samiczki. Tu u góry jest właśnie ta samica, co odsadzałem. Od tych już trzy dni w tej klatce przebywa. Do tej samiczki zaraz sobie przejdziemy. U kury nic ciekawego. Dzisiaj pada na polu, brzydka pogoda. Tutaj u samiczek nic ciekawego. Siedzą sobie, podrastają. Samczyki również się tuczą. Pięć samczyków. Już tak ponad kilogram mają. Wszystkie, do dwóch niektóre. No i co, teraz przejdziemy do sprawdzenia tych gniazda, tych młodych. One już mają yy, tydzień za sobą, ponad tydzień. Więc zobaczymy sobie u nich, co słychać. Nie patrzyłem przez trzy dni. Weźmiemy sobie samiczkę.
Tutaj ją sobie położymy. Stój. Bo tu mam graty położone na tym, to tam nie położę jej. No i możemy iść sprawdzić, co słychać u tych maluchów. Tu jeszcze zobaczcie sobie te. Już ładnie podrastają. <clears throat> Ta samiczka najprawdopodobniej pójdzie do wujka, do hodowli, bo zaczyna hodowlę. Jeden z samczyków tych brązowych na polu. No i co? Tutaj w gnieździe powinno być siedem maluchów. Więc zobaczymy, gdzie one są. O, już skaczą ładnie. Widzę, ładnie już się wybarwiają. Tu jest jeden, ten najmniejszy, co był srokaty. Ale widać, że ładny brzuszek ma już, więc dochodzi do tego jedzenia. Tu jest czarny cały, z tym strupkiem. Jemu się już to goi. Więc dwa, trzy, taki biało-szarawy. I tu giganty. Cztery. Zobaczcie w porównaniu ten, ten, a ten. Dwa razy większy. Rozchodzą mi się tu. Następny też sporawy. O. Wchodzą mi tu do gniazda z powrotem. Nie dadzą się. <laughs> Patrzcie, jak się rozeszły. Ten już spyla do gniazda. I tu ostatnie dwa. O. Kurde, wszystkie mi uciekają. Chciałbym je tu pokazać wam wszystkie. Ale tak się rozchodzą, że masakra. Trzy, sześć, siedem. Siedem młodych. O.
Zobaczcie, jakie to jest ruchliwe. Chciałem wam zdjęcie zrobić, ale nie wiem, czy się uda. Dobra. Niech wracają do gniazda. Ten jest byk. Zobaczcie. W porównaniu ten, a ten srokaty. Masakra. Dobra. Wkładam do gniazda. Wszystkie. Ten ma ładną barwę. Ten już coś tu zajadał. No i dobra. Takie krótkie sprawozdanie wam zdałem. Z racji tego, że nie było mnie dawno w hodowli. Zobaczyliście młode. Już ponadtygodniowe. No i co, ja teraz sobie szybko samiczkę tu włożę. I ona polazła, tu jest. Tylko teraz jak ją złapać? Chodź. Będzie ciężko. Dobra. Mamy ją. I wkładamy do gniazda. Do klatki. I co, to by było dziś już tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję tradycyjnie. I co? Niech się darzy. Trzymajcie się. Cześć.